Dzień dobry z rana. Cześć, misia. Dobra. Z rana, nie z rana. Za oknem jeszcze noc wygląda tak jak wieczorem. Mhm. Ale my już wstajemy, bo już jest po szóstej. Misia ma jakąś super gierkę. W nocy mieliśmy cały czas piecyk nastawiony na dwójkę i przyznaję, że było za gorąco. Było około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni. Teraz już przestawiliśmy na jedynkę i no i Arek już wychodził, otwierał drzwi dwa razy, więc troszkę się tutaj schłodziło i w końcu robi się znośnie. A tak poza tym co? Ogarniamy śniadanie. I generalnie nic nas tu nie trzyma, co, mężuś?
Mamo!
Tak, lecimy.
Tak, lecimy.
Trzecia kulka, kulka się zgubiła, a kulka już znajdzie.
Mąż potwierdził, lecimy.
A piąta kulka już znajdzie.
Uwaga, na podwórku się rozjaśniło. I teraz już powoli się zbieramy,
Jest już jasno.
Jest pięć, a ja...
więc lista rzeczy, które trzeba sprawdzić przed wyjazdem. Sprawdzamy, czy szafki są zamknięte i poblokowane pstryczki.
Gaz pozakręcany.
Tu zakręcamy wszystkie kurki.
Mhm.
Ok, blokujemy szafkę.
Mhm.
Lodówkę już przełączyłam na akumulator, żeby nam chodziła z tego.
I ja, i ja bom.
Piecyk wyłączony.
Piecyk wyłączony jest na zero.
I ja, i ja bom.
Tak? Wyłączony. A, bo tam jakieś coś mi się świeciło. Dobra. Łazienka to była zasunięta. Krany pozakręcane, szafki pozamykane. Tu jeszcze szafka zamknięta. Łazienkę zaraz zamkniemy. Co jeszcze sprawdzamy przed wyjściem?
No gaz zakręcamy w butli.
A, żeby było ciepło, to byśmy sprawdzali, czy okienka i, i te są pozamykane, ale tym razem nic nie otwieraliśmy, więc nic sprawdzać nie musimy.
Hmm.
Tak, ko- Kopciuszku! Zgubiłeś pantofelek.
A, pantofelek.
Oczywiście tak. Potem jeszcze musimy zakręcić gaz, zamknąć klapę, zamknąć, zablokować drzwi, schować stopień.
A, to są. No.
E, tu schować nóżki, odblokować hamulec, podnieść kółko.
Wszystko po...
I wtedy to już chyba będzie tyle. Wtedy chyba już możemy jechać, co?
No.
Wydaje mi się, że to już. Uh, zima! Hiszpanio! Przybywamy, ale powolutku. Luźne rzeczy, szczególnie te ciężkie, zabrane, które mogłyby latać. Tutaj blaty pozamykane. Uprzątnęliśmy trochę, posprzątaliśmy. Zabieramy stołeczek, jedziemy.
Holy moly, moly, moly.
Minus cztery stopnie, więc tym bardziej się cieszę, że ogrzewanie w przyczepie dało radę. A tutaj Aruś <laughs> montuje dodatkowe lusterka do przyczepy.
Nie wiedzieć kiedy przegapiliśmy stacje benzynowe, granice i jesteśmy w Niemczech. To tylko my tak potrafimy.
Uczyliśmy się tak hiszpańskiego, że już przestaliśmy zwracać uwagę, co...
Tak, puściliśmy sobie kurs hiszpańskiego i normalnie o tutaj wiatraki, tu słoneczko wali mi w lusterko, tu coś tam i raptem jesteśmy w Niemczech. Także yy, się, chciałem powiedzieć coś po niemiecku, ale nie umiem.
Mm.
Jak się mówi siema, dzień dobry, hello.
A, e, guten Tag, guten Tag.
Guten, no to guten Tag, ja chciałam taki siema, wiesz.
E, o, nie, hola to po hiszpańsku.
Yy, dobra. No także nie wiemy, jak jest siema po niemiecku, bo to my tu tylko tranzytem, dobra.
Achio? <laughs>
Okej.
Cze, cze, cze. Sroczka kaszkę gotowała.
A nie kaczkę?
Kaczkę chyba, nie kaczkę. Już mówiła kaczkę.
Kaszkę gotowa.
Kaczkę gotowa.
Gotowała. Temu dała, bo malutki, temu dała, bo o piękniutki, temu dała, bo wodę.
Bo kaczkę nosił.
<laughs> Bo kaczkę nosił. Temu dała, bo temu dała, bo wodę nosił.
Nie! Nie.
Temu dała, bo pięknie prosił, a temu fyru, fyru, łeb urwał, łebek urwała i fir, fir, fir.
I fer, fer, fer poleciała z tą kaczką. I kaczkę urwała.
Znowu Maja, znowu ja i Denisa.
Dobra, dziewczyny się bawią. Tu robimy chlebek w jajku, zaraz będziemy coś tam tworzyć. Za oknem
Elisa.
Misia, musisz wyjąć.
zima. Jest nam troszkę zimno. Piecyk włączony, już ciepełko leci. No i taki mały postój, bo troszeczkę świrują dzieci.
Ja.
Idzie nasz dostarczyciel wszystkiego, co dobre. Tu będą aktywności plastyczne w międzyczasie.
Proszę, wybierz kredkę sobie.
Ja wolę.
Przygotowany pakiet, a potem pokażę przygotowany pakiet rozrywkowo-artystyczno-naukowy, rekreacyjny, wszystko.
Rekreacyjna, tak. I, a ty usi...
I Nina.
Rysowanki i malowanki w trakcie. Chlebek niemal zjedzony. Tu się robi kawka. Furku, furku, furku. Będzie też zupka.
Dawaj M K. Dawaj M K. Don't you worry, don't you worry. Don't you worry about again. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Oh, be.
Mąż mówi, że dał trzydzieści euro za płyn do spryskiwaczy.
Weź, nie nagrywaj tego.
To...
Wychodzę na większego frajera.
<laughs> To weź chociaż przeczyść tą szybę.
Nie, nie wlałem jeszcze ich.
To chyba od Coco Chanel ten płyn był normalnie. Zapach letnia łąka po prostu.
Tak, bryza.
No weź włącz wycieraczki, no nic nie widać. Cześć!
Do gałęzi.
Hej.
Mamo, ja nie Mamo, masz. Trzęsie się.
Rozciągamy kręgosłupy, kości, nóżki, skaczemy, yy, wyciągamy, rozciągamy, co jeszcze robimy? No generalnie, żeby nam się tutaj przyjemniej jechało.
Rozprostujemy kości.
I pomimo, iż mamy w domu milion czapek, to moją zawsze ktoś pożycza i moją gdzieś wcięło i <laughs> i chodzę jak...
Co za...
No, dziwnie wyglądam, wiem.
O.
Ale to taki dziwny odcinek. Któraś tam nasta, dziesta godzina w drodze, także może już ludziom odwalać troszeczkę generalnie.
O, uwaga. Uwaga. Eee, zdobyliśmy kamień nad Norymbergą.
To już, to już, tak.
Pojezdy zdobywają.
To już nikt normalnie nie funkcjonuje.
Uwaga, skok. Dawaj, Mike. Uwaga, uwaga, zmiana na... <laughs>
Ale teraz nacisnąłeś rekord?
Teraz nacisnąłem rekord, przed chwilą żeśmy robili ujęcie bez nagrywania, teraz mamy double, <laughs> tak? Nie? Iwonka leci tutaj trasą na Stuttgart. Jak się prowadzi?
Nastąpiła dymisja na... Nie, nie dymisja, dymisja to jakbyś ty...
Tak, dymisja.
A tam.
Sam, tak. Abdykowałem. <laughs>
Jedziemy. Ciemno.
Złamałeś mi palce, misia.
E, tam złamane palce, mam nadzieję, że nie. My...
Na Paris jest tutaj ten drogowskaz.
Kotek
No, ale my nie jedziemy na Paris. Jeszcze, bo właśnie o tym mieliśmy wspomnieć, że w końcu nam się w międzyczasie zmienił plan i uznaliśmy, no nie zmienił się jeszcze, ale myślimy o tym, żeby wracać zupełnie inną drogą, bo jedziemy tutaj tak sobie, e, ojejku, przez tam Norymbergę i, i co tam, i Baden-Baden.
Jeszcze. Tak. Stuttgart, Stuttgart, Baden, na Bazylę.
<laughs> Nie, Stuttgart nie, właśnie na Bazylę, tak?
No, na, na Bazylę, tak idziemy.
A myślimy sobie o tym, żeby wracając e, zahaczyć o Paris.
Paris.
Na Paryż, tak nas tam jednak trochę dalej, ale no ale taki jest pomysł, jak zawsze właśnie bez planu, stąd, stąd ta urokliwa nazwa się wzięła, tak? Są no plan. Nie mamy planu, kombinujemy na bieżąco. Dlatego musimy mieć przyczepę, bo rezerwowanie hoteli nam nie szło.
To...
Ile to już razy jechaliśmy bez hotelu? <laughs> No, no dzik.
Na dziko.
Na ostatnią chwilę szukając czegoś, także...
Na dzikusa, na dzikusa, nie na dziko.
Dobra, dzisiaj mamy już godzinę zaraz dwudziestą. Mamy wytyczony tu jakiś parking dla kamperów i mamy nadzieję, że będzie ok.
Nusiek.
Dobra, jest prawie godzina dwudziesta pierwsza. Znaleźliśmy fajną miejscówkę na parkingu obok dealera kamperów. Tam za siatką jest mnóstwo kamperów i przyczep, natomiast tu jest taki parking. Sam parking jest darmowy. I chyba tutaj spędzimy noc. Jest praktycznie tuż przy ekspresówce. O, już patrzę, już chyba coś tu Arek kombinuje. Tak jest. Jest nawet możliwość, czyżby, podłączenie się do prądu. Także pewnie tutaj wrzucimy z dwa euraki, zaraz będziemy to rozkminiać, ale najpierw się zainstalujemy dzieci, ogrzewanko, te rzeczy. Tak, kupimy sobie prądu za jeden euro. Zobaczymy, na ile nam starczy. <laughs> Będziemy korzystać no, głównie do oświetlenia, chociaż może też coś podgrzejemy prądem.
Siemanko, rzuciłem jednego euraka.
No właśnie mówię, że zobaczymy, na ile nam starczy.
Nie wiem, nie wiem. Pomyślimy.
Nie zjemy was.
Zrobiliśmy zmywanko naczyń wspólnymi siłami.
Ja tylko
Zjedliśmy kolacyjkę.
Wspólnymi siłami.
Dziewczyny mają jakiegoś
Tamagotchi takiego, znaczy nie jest Tamagotchi, ale...
tam, Tamagotchi. To nie jest Tamagotchi, jakaś taka sta- starożytna gierka.
A taka fajna, bardzo fajna, bo po chińsku nawet jest.
Starożytni Inkowie w takie grali.
Po angielsku i
Ty jeszcze gdzieś wychodzisz?
Nie.
Całe szczęście, bo zimno. Nie, żartuję, ciepło jest całkiem. dziesięć minut i mamy ciepłą przyczepę, to trzeba przyznać.
Nie. Będę wychodził, tak.
O, dobra, a ja to powycieram. Lodówka i światła nie zużywają nam dużo prądu, więc włączyliśmy sobie grzałkę na razie elektryczną. <laughs> Ketchup.
A to cię trzyma. Dobra?
Nie za bardzo zrozumiałam, ale chyba są trzy paczki, a w nich są cztery.
Spójrz na mnie. Możesz zrobić kupę.
Kupiliśmy sobie oczywiście niemieckich słodyczy.
Słuchaj, po to jest ten.
<laughs> I następuje rozpakowywanie. Prądu, po, prądu
A nie, cztery
Wiem,
potrzebujemy tylko dzisiaj na
paczki.
walnęłaś.
wieczór. Chodzi lodówka i chodzi światełko.
Więcej.
Bardzo powoli te kilowaty tam schodziły, nie znam się, więc generalnie uznaliśmy, że włączymy jeszcze grzanie.
Ale to mało zrobiłaś. Na zdrowie.
No i tylko na noc sobie włączymy delikatne dogrzanie ga- gazikiem. Tak. A jutro rano będzie słońce, wstajemy i jedziemy. Zaraz będziemy we Francji z samego rana.
Słodkich snów!
Holy moly, moly, moly.
Czekaj, jeszcze raz.
Słodkich snów z cukierkami.
<laughs> Słodki.